W tym odcinku przyjrzymy się sprawie zaginięcia sprzed dwóch lat, która do dziś nie została rozwiązana. Jak to często bywa w takich przypadkach, jest w niej bardzo wiele znaków zapytania. Cała historia wydaje się być niedokończoną opowieścią, przerwaną nagle, w połowie zdania. Jej poszczególne elementy na pozór pasują do siebie, lecz po chwili okazuje się, że nie ma żadnych dowodów na korelację między nimi. Zanim jednak zaczniemy ten odcinek, chciałbym przypomnieć Wam o możliwości rejestracji w sklepie pod adresem sklep kropka kanał kryminalny kropka p l. Już w najbliższą niedzielę rusza przedsprzedaż dla zarejestrowanych osób. W moim sklepie znajdują się takie przedmioty jak kubki, filiżanki, kawa czy koszulki kanału kryminalnego. Wszystko w limitowanej wersji stworzone specjalnie dla fanów kanału kryminalnego. Zachęcam Was do zarejestrowania się na stronie. Link do sklepu jest w podpiętym komentarzu i opisie tego filmu. Wszystko wydarzyło się czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dwudziestosześcioletni Sebastian Sierpiński jechał samochodem wraz ze swoim szefem Krystianem. Nagle, gdy znajdowali się w okolicy wsi Wirówek, ten wyskoczył z auta i zniknął w pobliskim polu kukurydzy. W pojeździe należącym do swojego szefa zostawił dokumenty i portfel, a następnie wszelki ślad po nim zaginął. Na nic zdały się wielomiesięczne poszukiwania, w które zaangażowano wiele służb i wielu wolontariuszy. Sebastian Sierpiński urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w miejscowości Dębno, znajdującej się w województwie zachodniopomorskim. Gdy miał piętnaście lat, wraz ze swoją rodziną wyemigrował do Norwegii. Jednak tuż przed swoim zaginięciem postanowił wrócić do Polski, podczas gdy jego rodzice zostali na Półwyspie Skandynawskim. Sebastian był duszą towarzystwa, lecz bariera językowa i całkiem nowe miejsce do życia z pewnością nie ułatwiały mu aklimatyzacji.
Po pewnym czasie i początkowych problemach w końcu przyzwyczaił się do kraju fiordów i nauczył się języka. Spędził tam sześć lat razem z rodzicami i młodszym bratem. Po tym czasie zaczął szukać swojego miejsca gdzie indziej. Marzył o powrocie do ojczyzny. Mimo że w Norwegii spędził kilka dobrych lat, to wciąż utrzymywał kontakty ze swoimi znajomymi z rodzinnego Dębna. Przez pewien okres mieszkał i pracował także w Holandii, a następnie w Niemczech. Jest połowa dwa tysiące dwudziestego roku. Sebastian po kilku latach wraca w rodzinne strony i wprowadza się do mieszkającej w Dębnie babci. Z rodzicami oraz bratem utrzymuje jednak stały, niemal codzienny kontakt. Początkowo był trochę rozczarowany tym, co zastał. Okazuje się, że w jego otoczeniu sporo się zmieniło. Wielu jego znajomych wyjechało z Dębna oraz założyło swoje rodziny, co sprawiało, że nie mają już dla niego zbyt wiele wolnego czasu. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sebastian podjął pracę w roli zaopatrzeniowca w gospodarstwie rolnym w Wirówku. Jest to osada znajdująca się w okolicach Gryfina, oddalona od jego rodzinnego Dębna o jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Według relacji jego ojca Krzysztofa miał być zachwycony miejscem, w którym przebywał. Podobno lubił swoje zajęcie i chwalił sobie koleżeńskie relacje z szefem. Krystian jest właścicielem firmy, która zajmuje się wypożyczaniem maszyn ciężkich, na przykład koparek czy innych sprzętów niezbędnych do wykonywania melioracji. Sebastian szybko nawiązuje z nim dobry kontakt, a przedsiębiorca proponuje mu pracę. Jego stanowisko miało charakter wielozadaniowy, a godziny pracy nie były stałe. Sierpiński miał jeździć z dostawą materiałów do klientów Krystiana, a także doglądać terenów firmy. Wkrótce szef pomaga również Sebastianowi znaleźć mieszkanie do wynajęcia, kawalerkę w pobliżu Gryfina. Mężczyźni są widywani razem prawie przez cały czas, a ich relacje dość szybko stają się wręcz przyjacielskie i wykraczają poza stosunki między pracodawcą a pracownikiem. Warto wspomnieć o tym, że Krystian miał jedną niecodzienną pasję, którą była opieka nad jaguarem. Mężczyzna zdobył odpowiednie pozwolenia i trzymał egzotyczne zwierzę w specjalnej klatce w swoim przydomowym ogrodzie. Sebastian był zafascynowany jaguarem i wielokrotnie wysyłał jego zdjęcia swoim rodzicom.
Ponadto praca sprawiała mu satysfakcję. W Gryfinie oraz w Wirówku czuje się zdecydowanie lepiej niż w Dębnie, w którym nie do końca był mile widziany przez wszystkich, o czym wspomnę nieco później. W jego życiu wszystko zaczęło się układać. Ponadto dziewczyna, z którą się wówczas spotykał, zaczynała znaczyć dla niego coraz więcej. Pewnego dnia kupił jej nawet złoty łańcuszek. czternastego sierpnia miał być kolejnym zwyczajnym dniem w pracy. Sebastian skończył ją wieczorem, a po wszystkim wraz z szefem Krystianem objechali całe gospodarstwo, aby sprawdzić, czy wszystko jest w jak najlepszym porządku. Chwilę później mogli już wracać do swoich domów. Dwudziestosześciolatek zaczął się jednak dość dziwnie zachowywać. Gdy jechali autem, często rozglądał się na boki i sprawdzał lusterka boczne, zupełnie jakby bał się, że ktoś może go śledzić. Szef Sebastiana zeznał, iż ten sprawiał wrażenie przerażonego, o czym miał świadczyć między innymi jego wzrok. Gdy Krystian zwolnił, aby zapytać, o co chodzi, Sierpiński wykorzystał tę sytuację, otworzył drzwi i wybiegł z samochodu. Po chwili zniknął w polu kukurydzy znajdującym się tuż przy drodze, którą obaj podążali. Była godzina dwudziesta pierwsza, a więc powoli robiło się ciemno. Szef bardzo zaniepokoił się całą sytuacją i wysiadł z auta. Przez ponad pół godziny miał wołać swojego pracownika, lecz na próżno. Chwilę później pomyślał, że Sebastian żartuje i specjalnie chce go nastraszyć. Po wspomnianym czasie postanowił jednak wrócić do domu. Po kilku godzinach ponownie przyjechał na miejsce i jeszcze raz nawoływał młodego mężczyznę, ale i tym razem bez skutku. Co do telefonu komórkowego Sebastiana istnieją dwie wersje wydarzeń. Jedna mówi o tym, iż zaginiony zostawił go w aucie szefa. Druga natomiast wskazuje, że miał go przez cały czas przy sobie, jednak aparat był nieaktywny. Po trzech dniach rodzice Sebastiana, którzy odzywali się do niego regularnie, nie mogli się z nim skontaktować. Zadzwonili więc do pracodawcy swojego syna. Ten opowiedział im o sytuacji, której był świadkiem. Zaniepokojeni Sierpińscy poprosili więc mężczyznę, aby całą sprawę zgłosił na policję. Sami zaś zaczęli przygotowywać się do powrotu do Polski.
W poszukiwaniach Sierpińskiego udział wzięły nie tylko odpowiednie służby, takie jak policja czy straż pożarna. Zaangażowano również aż siedemdziesięciu wolontariuszy oraz firmę posiadającą w swoim asortymencie drony do wynajęcia. Ponadto każda osoba zaangażowana w poszukiwania posługiwała się systemem G P S. Najpierw sprawdzone zostały ostatnie miejsca, w których przebywał zaginiony, czyli wspomniane wcześniej pola kukurydzy, lasy, okoliczne łąki, a nawet znajdujące się nieopodal zbiorniki wodne. Poszukiwania nie mogły odbyć się także bez specjalnie wyszkolonych do tego psów, które jednak nie podjęły żadnego tropu. Rodzice Sebastiana wynajęli nawet jasnowidza, lecz i ten nie zdołał pomóc. Sierpińscy wraz z policją pojechali na miejsce, gdzie widziano ich syna po raz ostatni. Znajduje się ono około piętnastu minut drogi od Gryfina. Ojciec chłopaka zarzeka się, że razem ze służbami przeczesali każdy centymetr pola kukurydzy, jednakże niczego nie udało się im znaleźć. Ponadto okoliczne plantacje, a także lasy, jeziora i bagna zostały przeszukane za pomocą dronów działających na podczerwień. Rodzice Sebastiana, mimo nieudanych poszukiwań, nie tracą nadziei. Za każdym razem, gdy opuszczają mieszkanie w Dębnie, aby szukać swojego syna, zostawiają mu kartkę na wypadek, gdyby nagle wrócił. Ważnym punktem w tej sprawie mogą być wydarzenia z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli dwa miesiące przed zaginięciem mężczyzny. Sebastian wracał do mieszkania swojej babci z wyraźnymi śladami pobicia na twarzy. Starsza kobieta uznaje to za dziwne, gdyż jej wnuk nigdy nie przejawiał agresji i takie próby rozwiązywania konfliktów nigdy go nie interesowały. Początkowo nic nie mówi o całym wydarzeniu i ukrywa swoje obrażenia przed rodzicami. Babcia Sebastiana w końcu jednak wyjawia im, że ich syn został pobity. Dwudziestosześciolatek niechętnie opowiada o zdarzeniu. Okazało się, że miał kontaktować się z pewną kobietą, która była wtedy w innym związku, choć sam tłumaczył, że było to jedynie nieporozumienie. Jej partner jednak inaczej zinterpretował całą sprawę i ostrzegł Sebastiana, aby ten zostawił jego wybrankę w spokoju.
Mężczyźni pewnego dnia spotkali się na ulicy, a zazdrosny dwudziestokilkulatek uderzył Sierpińskiego, w wyniku czego ten doznał obrażeń twarzy w postaci chociażby uszkodzenia kości jarzmowej. Sprawa nie trafiła jednak na policję z powodu urażonej dumy Sebastiana, który nie chciał robić problemów swojej koleżance. Wkrótce po zaginięciu Sierpińskiego policja dotarła do mężczyzny, z którym miał zatarg. Ten potwierdził informację o bójce, ale jednocześnie dodał, że w chwili zaginięcia Sebastiana przebywał ze swoją partnerką w ich domu i tego dnia w ogóle go nie widział. Śledczy uznali, że jego zeznania są wiarygodne, choć po zajściu mężczyzna miał odgrażać się, że to nie koniec i Sierpiński jeszcze pożałuje, że z nim zadarł. Po miesiącu od zaginięcia Sebastiana Sierpińskiego, a mianowicie czternastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odnaleziono słomiany kapelusz, czyli jego ulubione nakrycie głowy. Znaleziska dokonano na gospodarstwie, w którym pracował. Kapelusz miał znajdować się na głowie Sebastiana jeszcze podczas przejażdżki samochodem z jego szefem. Nowe fakty rzuciły pewien cień na wyjaśnienia Krystiana. Jak to możliwe, że kapelusz był w bardzo dobrym stanie? Może ktoś go podrzucił w celu zmylenia śledczych? Trudno uwierzyć w to, że przez przypadek znalazł się on na terenie folwarku, skoro Sebastian miał go na głowie w trakcie swojego ostatniego powrotu z pracy do domu. Jak mówiła Krystyna, matka Sebastiana, policja stwierdziła, że wcale nie ma pewności, że kapelusz należał do jej syna. Na podstawie zdjęcia zrobionego tego samego dnia przez szefa można jednak przyjąć, iż bardzo podobne nakrycie głowy było własnością młodego mężczyzny. Jak to możliwe, że kapelusza nie znaleziono podczas pierwszych poszukiwań Sebastiana, tylko dopiero po miesiącu? Na to pytanie nie ma jednak odpowiedzi. Niedługo przed wyskoczeniem z auta miał zadzwonić do swojej dziewczyny i powiadomić ją, że wraca do domu. Oprócz tego odbył wideorozmowę ze swoim kolegą, który podczas połączenia dostrzegł, że to właśnie Sebastian prowadził pojazd. Zapytany o to szef Sierpińskiego tłumaczył, iż wspomniana rozmowa miała miejsce jeszcze zanim się przesiedli. Warto zaznaczyć, że w pobliżu miejsca zaginięcia Sebastiana znajduje się wiele terenów podmokłych, między innymi spore jezioro Wełtyńskie czy płynąca w odległości kilkudziesięciu kilometrów rzeka Odra. Ten pierwszy zbiornik został jednak dokładnie przeszukany przez nurków za pomocą specjalistycznego sprzętu.
Rzeka nie została sprawdzona, lecz jeśli Sebastian utopiłby się właśnie w niej, jego ciało z pewnością zostałoby znalezione w trakcie oczyszczania Odry z powodu nie tak dawnej katastrofy ekologicznej. W czerwcu tego roku w okolicach Mielenka Gryfińskiego przez kilka dni policyjny śmigłowiec Sokół prowadził poszukiwania tajemniczych zwłok za pomocą specjalnych urządzeń. Czy akcja miała związek z Sebastianem Sierpińskim? Rzeczniczka prasowa Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie w krótkiej rozmowie z portalem i gryfino kropka p l przyznała, że chodzi o sprawę zaginięcia pewnej osoby, jednak nie mogła potwierdzić jej danych. Wychodzi na to, że i tym razem nie udało się znaleźć żadnych dowodów na śmierć Sebastiana. W poszukiwaniach nie pomogła również wyznaczona nagroda pieniężna w wysokości dwudziestu tysięcy złotych dla osoby, która przekaże informacje ważne dla rozwiązania tej tajemniczej sprawy. Jak wynika z zapewnień policji, poszukiwania młodego mężczyzny wciąż trwają. Co ciekawe, rodzice Sebastiana nie zostali poinformowani o planowanych poszukiwaniach przy pomocy śmigłowca. O wszystkim dowiedzieli się z mediów. To dla nas był wielki szok, tym bardziej, że my nie zostaliśmy poinformowani przez policję, że będzie coś takiego robione. Jak próbuję co jakiś czas się dowiedzieć, co się dzieje, to dowiaduję się po czasie, że były różne akcje, o których policja nam nie mówi. Zdradza mama Sebastiana w rozmowie z Radiem Z. Sebastian, jak już wspomniałem wcześniej, był osobą bardzo towarzyską. Zarażał uśmiechem i pogodą ducha wszędzie, gdzie tylko się pojawił. Był bardzo lubiany i wszędzie było go pełno, a nudę zawsze omijał szerokim łukiem. Czy to możliwe, żeby nikomu nie powiedział o swoich problemach? O tym, że ktoś go śledzi? W przeszłości zdarzało się, że nie o wszystkim mówił rodzicom, ale miał przecież dziewczynę, której z pewnością by się zwierzył. Dlaczego szef Sebastiana od razu nie zgłosił zaginięcia? Jak tłumaczył, uznał, że nikt nie weźmie go na poważnie, gdy powie o całej sytuacji. Podobno o wszystkim poinformował jedynie dziewczynę zaginionego, gdyż to właśnie tylko do niej posiadał jakikolwiek kontakt. Dlaczego podczas jazdy zamienił się z Sebastianem na miejsca? Czy Krystian ma coś wspólnego z zaginięciem swojego pracownika? Ich relacje były przecież bardzo bliskie, dlatego trudno uwierzyć w to, że nie wiedział o ewentualnych problemach Sebastiana. Ponadto policjanci sprawdzili jego samochód pod kątem śladów kryminalistycznych, jednak niczego nie znaleźli. Warto przez chwilę pochylić się również nad sprawą pobicia młodego mężczyzny.
Historia zna wiele przypadków, kiedy to na skutek odniesionych obrażeń ciała osoby poszkodowane po pewnym czasie zaczynają się dziwnie zachowywać. Przyczyną są wówczas uszkodzenia neurologiczne, do których doszło prawdopodobnie wskutek uderzenia. Taki przypadek spotkał chociażby Larsa Mittanka, który został pobity na krótko przed swoją niespodziewaną ucieczką z lotniska. Jeśli Sebastian naprawdę ucierpiał podczas bójki z partnerem swojej koleżanki, a jego zaginięcie ma bezpośredni związek z problemami neurologicznymi, to dlaczego do tej pory nie został odnaleziony? Dlaczego oprócz słomianego kapelusza nie natrafiono na żaden inny trop? Niektórzy łączą zaginięcie Sebastiana Sierpińskiego ze sprawą Klaudii Jarneckiej. Oba przypadki zdarzyły się w podobnym czasie, w odstępie dwóch miesięcy, a także w podobnym miejscu, gdyż rodzinne miejscowości wymienionej dwójki dzieli zaledwie dwadzieścia kilometrów. Zarówno Sebastian, jak i Klaudia wyskoczyli nagle z samochodów, a ślad po nich zaginął. Czy jest to tylko fatalny zbieg okoliczności? Czy może te dwie sprawy są w jakiś sposób ze sobą powiązane? Czego tak naprawdę przestraszył się Sebastian Sierpiński, kiedy postanowił wyskoczyć z samochodu? Czy zeznania jego szefa i prywatnie przyjaciela można uznać za wiarygodne? Jakie w rzeczywistości były ich relacje? Na żadne z tych pytań nie ma jednoznacznej odpowiedzi, a wszystko pozostaje w sferze domysłów i przypuszczeń. Choć z biegiem czasu jest to coraz mniej prawdopodobne. Miejmy nadzieję, że cała historia zakończy się pozytywnie, a rodzice zaginionego odzyskają spokój, którego nie mogą zaznać już od dwóch lat. Moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Moi kochani, jak po każdym odcinku czekam na wasze komentarze. Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie. Przypominam wam też, że możecie dziś zarejestrować się w sklepie pod adresem sklep kropka kanal kryminalny kropka p l. W niedzielę rusza przedsprzedaż. Zajrzyjcie na stronę chociażby z ciekawości i zobaczcie, jakie produkty dla was przygotowaliśmy. Dziś życzę wam już spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.